Była chwila radości, która za moment przerodziła się w smutek. Nasz siedmiomiesięczny Oliś nie zakwalifikował się do terapii genowej, ponieważ nie spełniał kryteriów.
To, co zrobiliście nam, jako rodzicom i rodzicom innych dzieci chorych na S M A, jest okrutne i okropne. Jest nas tak niewiele. Dlaczego nie możecie dać nam szansy na lepsze życie dla naszych dzieci? Nasz Olivier ma siedem miesięcy i jest więcej takich dzieci jak nasz syn. To jest okrutne i okropne to, co robicie, przez to staną wszystkie zbiórki. Staną wszystkie zbiórki, my nie będziemy mieć szans na zebranie dziesięciu milionów złotych dla naszego dziecka, tak samo jak nie będą mieć szansy inne rodziny na zebranie tych pieniędzy. To jest potworne to, co zrobiliście i nieludzkie wręcz. Nieludzkie. Po prostu niewytłumaczalne. Dlaczego nasze dzieci muszą tak cierpieć? Nasz Olivier bez terapii genowej nie ma szansy. Nie ma szansy na to, żeby chodził, nie ma szansy na to, żeby nawet siedział. Dlaczego nam tak to utrudniliście? Dlaczego?